Nazywam się Kasia i przez większość mojego życia byłam niewidzialnym dzieckiem w mojej rodzinie. Nie dlatego, że byłam nieposłuszna czy sprawiałam problemy. Przeciwnie, byłam wzorową córką, która zawsze starała się zadowolić rodziców. Problem polegał na czymś zupełnie innym. Nie miałam dzieci. Moja starsza siostra, Magda, urodziła swoje pierwsze dziecko, gdy miała dwadzieścia dwa lata. Drugie przyszło dwa lata później, a trzecie po kolejnych trzech latach. Z każdym dzieckiem, które przychodziło na świat, moja pozycja w rodzinie stawała się coraz bardziej marginalna. Mama zawsze znajdowała wymówkę. Magda ma dzieci, Kasiu. Potrzebuje więcej pomocy. Ty jesteś samotna, możesz sobie poradzić. Samotna. To słowo stało się moją etykietką, moim wyrokiem. Wszystko zaczęło się naprawdę zmieniać, gdy tata zmarł pięć lat temu. Zostawił testament, w którym dzielił majątek porówno między mnie i Magdę. Połowa domu, połowa oszczędności, połowa wszystkiego. Ale mama szybko znalazła sposób, żeby to zmienić. Kasiu, wiesz, że Magda ma troje dzieci do wykarmienia, powiedziała miesiąc po pogrzebie. Tomek stracił pracę. Potrzebują miejsca do mieszkania. Czy mogliby się wprowadzić do połowy domu, która teraz należy do ciebie? Wtedy pracowałam jako księgowa w małej firmie. Zarabiałam niewiele, ale byłam niezależna. Mieszkałam w małym mieszkaniu na przedmieściach Warszawy. Dom rodzinny był w małym miasteczku, godzinę drogi od miasta. Nie potrzebowałam go na co dzień. Mama, to połowa mojego dziedzictwa, próbowałam protestować. Ale oni mają dzieci. Twoje siostrzeńce i siostrzenice. Nie możesz być taka samolubna. Samolubna. Kolejne słowo, które miało mnie zdefiniować. W końcu ustąpiłam. Magda i jej rodzina wprowadzili się do mojej połowy domu. Mama mieszkała w swojej części, ale powoli granice zaczynały się zacierać. Magda potrzebowała większej kuchni. W końcu gotowała dla pięciorga ludzi. Dzieci potrzebowały miejsca do zabawy. Tomek potrzebował warsztatu w garażu. Co miesiąc dostawałam telefon od mamy z kolejną prośbą. Kasiu, czy mogłabyś pomóc Magdzie z rachunkami za prąd? Wiesz, że troje dzieci, telewizja, komputery. Kasiu, Zuzia potrzebuje aparatu ortodontycznego. To bardzo drogie. Ty nie masz takich wydatków.
Kasiu, Magda musi kupić nowy samochód. Stary się zepsuł, a ona musi wozić dzieci do szkoły. Wysyłałam pieniądze. Za każdym razem. Bo jak mogłam odmówić, gdy chodziło o dzieci? Moje siostrzeńce, które kochałam, mimo że widziałam je może trzy razy w roku, bo byłam zbyt zajęta pracą, żeby jeździć do miasteczka. Przez te pięć lat przełożyłam na konto Magiedy prawie dwieście tysięcy złotych. Moje oszczędności topniały, ale mama zawsze mówiła to samo. Oni mają dzieci, Kasiu. Ty masz tylko siebie, kropka. Tylko siebie. Jakbym była mniej warta, bo nie urodziłam dzieci. Prawda była taka, że chciałam mieć rodzinę. Bardzo chciałam. Byłam zaręczona w wieku dwudziestu pięciu lat z Piotrem, moją pierwszą prawdziwą miłością. Planowaliśmy ślub, rozmawialiśmy o dzieciach, o przyszłości. Ale sześć miesięcy przed weselem Piotr zginął w wypadku samochodowym. Pijany kierowca przejechał na czerwonym świetle. Pochowałam się w pracy. Moja kariera stała się moją ucieczką od bólu. Studiowałam wieczorami, robiłam kursy, zdobywałam certyfikaty. W ciągu pięciu lat po śmierci Piotra awansowałam z księgowej na główną księgową, potem na kierowniczkę działu finansowego. Mama nigdy nie pytała o moją pracę. Nie pytała, jak się czuję, czy jestem szczęśliwa. Każda rozmowa kręciła się wokół Magiedy i dzieci. Paweł dostał się do drużyny piłkarskiej. Potrzebują nowych butów korków. Zuzia idzie na wycieczkę szkolną do Paryża. To taka okazja. Kacper potrzebuje laptopa do szkoły. A ja płaciłam. Za wszystko płaciłam. Punktem kulminacyjnym było ostatnie Boże Narodzenie. Przyjechałam do domu na święta z prezentami dla wszystkich. Kupiłam mamie nowy tablet, bo skarżyła się, że jej stary się zawiesza. Dla Magiedy kupiłam ekskluzywny zestaw kosmetyków, o którym wspominała. Dla Tomka nowy zestaw narzędzi. A dla dzieci wszystko, co było na ich listach życzeń. Gdy weszłam do domu, pierwszy raz od lat widziałam całą rodzinę razem. Tomkowi udało się znaleźć nową pracę jako kierownik w supermarkecie. Dzieci były głośne i szczęśliwe. Magda wyglądała na zadowoloną. Kasiu! Mama uściskała mnie pobieżnie. Jak dobrze, że przyjechałaś. Pomożesz mi w kuchni. Cały wieczór spędziłam, pomagając mamie gotować, podczas gdy Magda siedziała w salonie z kieliszkiem wina, rozmawiając z Tomkiem. Dzieci bawiły się na dywanie nowymi zabawkami, nie moimi prezentami, zauważyłam. Te leżały nieotwarte pod choinką. Dopiero po kolacji, gdy wszyscy byli najedzeni i zmęczeni, mama spojrzała na mnie poważnie. Kasiu, musimy porozmawiać.
Serce mi zamarło. Znałam ten ton. Magda i Tomek chcą wyremontować dom, zaczęła mama. Wiesz, że troje dzieci, dom się starzeje, potrzebne są naprawy. Mama, ja też dałam na ostatni remont, przypomniałam. Dwa lata temu. Pięćdziesiąt tysięcy złotych. Tak, ale to było wtedy. Teraz potrzebują więcej. Dzieci rosną, potrzebują większych pokoi, nowej łazienki. Mama, to jest też mój dom. Połowa należy do mnie, kropka. Teoretycznie, mama wzruszyła ramionami. Ale oni tu mieszkają. Oni tu żyją z dziećmi. Ty przyjeżdżasz raz na rok. Bo pracuję w Warszawie. Bo ktoś musi zarabiać pieniądze, żeby finansować wszystkie te potrzeby. Nie podnoś głosu na mnie, Katarzyna. Mama nigdy nie nazywała mnie pełnym imieniem, chyba że była zła. Jesteś samolubna. Zawsze byłaś. Magda ma dzieci do wyżywienia, a ty myślisz tylko o sobie, kropka. To był moment, w którym coś we mnie pękło. Ja jestem samolubna. Mój głos był cichy, ale drżał. Przez pięć lat wysyłam pieniądze. Opłacam rachunki. Kupuję ubrania dla dzieci. Finansuję wycieczki, komputery, telefony. Oddałam połowę mojego domu. A ty mówisz, że jestem samolubna. To twoja rodzina. Mama podniosła głos. Rodzina się wspiera. A ja? Ja nie jestem rodziną. Kto wspiera mnie? Nie potrzebujesz wsparcia. Nie masz dzieci. Nie masz męża. Masz tylko pracę. I pieniądze. Te słowa wbiły się we mnie jak nóż. Więc to wszystko, czym jestem dla ciebie. Źródłem pieniędzy. Nie bądź melodramatyczna, Kasiu, mama westchnęła. Po prostu pytam, czy możesz pomóc rodzinie. Spojrzałam na Magdę, która przez całą kłótnię siedziała w ciszy, popijając wino. Nie broniła mnie. Nie mówiła nic. Po prostu czekała, aż mama przekona mnie do oddania kolejnej części moich oszczędności. Nie, powiedziałam cicho. Co? Nie. Nie dam więcej pieniędzy. Mama zmarszczyła brwi. Kasiu. Nie, mamo. Dość. Przez pięć lat dawałam wszystko. Teraz nie dam więcej. Wstałam i poszłam do pokoju gościnnego, który kiedyś był moim pokojem, a teraz był magazynem na zabawki i rzeczy dzieci. Spałam na małej kanapie, otoczona kartonami i plastikowym śmieciem. Następnego dnia rano wyjechałam wcześnie, nie żegnając się z nikim. Przez kolejne miesiące mama dzwoniła, ale nie odbierałam. Wysyłała S M S Y, Które ignorowałam. Magda napisała raz. Jesteś okropna. Mama płacze przez ciebie. Kropka. Ale nie płakała przez mnie. Płakała, bo straciła swój bankomat. W lutym dostałam ofertę pracy z Berlina. Międzynarodowa firma finansowa szukała dyrektora finansowego. Wynagrodzenie było trzykrotnie wyższe niż to, co zarabiałam w Polsce. Mieszkanie służbowe, samochód służbowy, wszystkie korzyści. Wahałam się tylko przez chwilę. Co mnie trzymało w Polsce? Praca, którą mogłam robić wszędzie. Rodzina, która widziała we mnie tylko źródło pieniędzy. Przyjęłam ofertę. Przeprowadzka zajęła mi miesiąc. Sprzedałam mieszkanie w Warszawie, spakowałam swoje życie w kilka kartonów i wyjechałam. Nie powiedziałam mamie. Nie powiedziałam Magdzie. W Berlinie wszystko było inne. Praca była wymagająca, ale satysfakcjonująca. Moi współpracownicy byli profesjonalni i szanowali moje granice. Nikt nie pytał, dlaczego nie mam dzieci. Nikt nie traktował mnie jak niepełnowartościowego człowieka. Poznałam tam Andreasa, Niemca pracującego jako prawnik w naszej firmie. Był cichy, inteligentny, uprzejmy. Nie próbował mnie od razu uwieść ani imponować. Po prostu był. Rozmawialiśmy podczas przerw kawowych. Chodziliśmy na luncze. Powoli, ostrożnie, zbudowaliśmy przyjaźń. Sześć miesięcy po przeprowadzce do Berlina zaprosił mnie na kolację. Nie musi być randka, powiedział z nieśmiałym uśmiechem. Chyba że chcesz. Chciałam. Nasza relacja rozwijała się powoli. Andreas wiedział o Piotrze, o mojej stracie. Był cierpliwy. Nie naciskał. Po prostu był obok, kiedy go potrzebowałam. Rok po przeprowadzce do Berlina Andreas poprosił mnie o rękę. Wzięliśmy ślub w małej ceremonii, tylko z jego rodziną i kilkoma bliskimi przyjaciółmi. Nie zaprosiłam mamy ani Magdy. Wysłałam tylko krótki e-mail informujący o ślubie. Mama odpisała po dwóch tygodniach. Nie mogę uwierzyć, że nie zaprosiłaś własnej matki na ślub. Magda jest zdruzgotana. Nie odpowiedziałam. Życie w Berlinie było dobre. Naprawdę dobre. Andreas był wspaniałym mężem. Jego rodzice przyjęli mnie jak własną córkę. Coś, czego nigdy nie doświadczyłam od własnej matki. Moja kariera kwitła. Awansowałam na wiceprezesa do spraw finansowych. Dwa lata po ślubie zaszłam w ciążę. Byłam przerażona i szczęśliwa jednocześnie. Po latach wierzenia, że nigdy nie będę matką, że nie jestem wystarczająco dobra, by mieć rodzinę, teraz nosiłam w sobie nowe życie. Andreas był zachwycony. Jego rodzice płakali ze szczęścia. A ja?
Po raz pierwszy od śmierci Piotra czułam się naprawdę kompletna. Nie powiedziałam mamie o ciąży. Nie chciałam, żeby to zabrzmiało jak triumf czy zemsta. To była moja radość, moja rodzina, moje życie. Nasza córka, Emilia, urodziła się ciepłego wrześniowego dnia. Była perfekcyjna. Malutka, różowa, z ciemnymi włosami jak ja i niebieskimi oczami jak Andreas. Gdy pierwszy raz wzięłam ją na ręce, wiedziałam, że dla niej zrobiłabym wszystko. Przez rok mama nie próbowała się kontaktować. Dopiero gdy Emilia kończyła rok, dostałam wiadomość od Magdy. Mama jest w szpitalu. Zawał serca. Musisz przyjechać. Serce mi zamarło. Mimo wszystko, mimo lat bólu i odrzucenia, to wciąż była moja mama. Poleciałam do Polski następnego dnia, zostawiając Emilię z Andreasem i jego rodzicami. Gdy dotarłam do szpitala, mama już była po operacji, w stabilnym stanie. Magda czekała w poczekalni. Wyglądała zmęczona, starsza. Miała teraz czterdzieści lat, ale wyglądała na pięćdziesiąt. Kasiu, przywitała mnie chłodno. Jak ona się czuje? Stabilnie. Lekarze mówią, że potrzebuje spokoju, mniej stresu. Skinęłam głową. Czy mogę ją zobaczyć? Za chwilę. Kasiu, musimy porozmawiać. Znowu to. Zawsze musiałyśmy porozmawiać, gdy chodziło o pieniądze. Mama potrzebuje lepszej opieki, zaczęła Magda. Lekarze mówią, że musi mieszkać z kimś, kto może się nią opiekować. Ja nie mogę. Mam pracę, dzieci. Więc co proponujesz? Dom. Twoja połowa domu. Jeśli podpiszesz akt przeniesienia własności, mogę poświęcić więcej czasu na opiekę nad mamą. Spojrzałam na nią z niedowierzaniem. Mama dostała zawału serca, a ty myślisz o tym, jak zdobyć moją część domu. Ktoś musi być praktyczny. Magda podniosła głos. Ty wyjechałaś do Niemiec, założyłaś swoje luksusowe życie, zostawiając nas tutaj. Teraz mama potrzebuje pomocy, a ty nawet się nie pojawiasz. Nie pojawiałam się, bo przez lata byłam dla was tylko źródłem pieniędzy. Pieniędzy, które mogłaś dać. Ty nie miałaś zobowiązań. Nie miałam zobowiązań. Magdo, straciłam narzeczonego. Zostałam sama, żałując, i zamiast wsparcia od rodziny, dostałam tylko żądania o więcej pieniędzy. To nie to samo, co mieć dzieci. Masz rację. To nie to samo, bo ty miałaś dzieci i używałaś ich jako wymówki, żeby wyciągać ode mnie pieniądze. A mama pozwoliła ci to robić. Magda zacisnęła szczękę. Jesteś okropna.
Nie. Jestem zmęczona. Przez lata byłam niewidzialną córką, bo nie miałam dzieci. Teraz mam córkę. Mam męża. Mam życie, które zbudowałam sama. I nie dam ci ani złotówki więcej. Więc odchodzisz. Zostawiasz mamę. Zapłacę za jej leczenie. Za najlepszych lekarzy, za rehabilitację, za wszystko, czego potrzebuje medycznie. Ale twoja część domu. Nie. Magda spojrzała na mnie z pogardą. Mama miała rację. Jesteś samolubna. Weszłam do pokoju mamy, zostawiając Magdę w poczekalni. Mama leżała na łóżku, blada i krucha. Wyglądała na swoje siedemdziesiąt dwa lata. Gdy mnie zobaczyła, jej oczy się rozszerzyły. Kasiu. Podeszłam i usiadłam obok łóżka. Jak się czujesz? Zmęczona. Jej głos był słaby. Dziękuję, że przyjechałaś. Skinęłam głową. Kasiu, przepraszam. Słowa, których nigdy nie spodziewałam się usłyszeć. Przepraszam, że byłam niesprawiedliwa. Przez lata traktowałam cię jak, jak bankomat. Magda też. Powinnam była być lepsza. Łzy napłynęły mi do oczu. Dlaczego, mamo? Dlaczego zawsze przedkładałaś ją nade mnie? Mama zamknęła oczy. Bo, bo była słabsza. Zawsze była. Nie radziła sobie w szkole, nie miała ambicji. Ty byłaś silna, inteligentna. Wiedziałam, że sobie poradzisz. Ale Magda, ona potrzebowała więcej pomocy. A ja nie potrzebowałam matki. Potrzebowałaś. I zawiodłam cię, kropka. Mama otworzyła oczy, w których również były łzy. Kiedy Piotr zginął, powinnam być dla ciebie. Powinnam cię przytulić, pozwolić ci płakać, być twoim wsparciem. Ale byłam zbyt zajęta problemami Magdy. I to było złe. Pierwszy raz w życiu usłyszałam, jak mama przyznaje się do błędu. Magda powiedziała mi, że wyszłaś za mąż, kontynuowała. Nie zaprosiłaś mnie, kropka. Nie chciałam kolejnej sceny. Rozumiem. Zasłużyłam na to. Mama wyciągnęła drżącą rękę i położyła ją na mojej. Czy możesz mi wybaczyć? Spojrzałam na jej rękę na mojej, dłoń, która kiedyś wycierała moje łzy, karmiła mnie, ubierała. Dłoń, która też kazała mi być drugą w kolejce, niewidzialną, mniej ważną. Mam córkę, mamo, powiedziałam cicho. Emilię. Ma rok. Oczy mamy rozszerzyły się. Masz dziecko.
Skinęłam głową. Dlatego rozumiem teraz, jak można kochać dziecko bezwarunkowo. Jak można chcieć dać mu wszystko. Ale też rozumiem, że miłość nie oznacza przedkładania jednego dziecka nad drugie. Chciałabym ją poznać, szepnęła mama. Moją wnuczkę. Może kiedyś. Ale najpierw musimy naprawić naszą relację. Prawdziwie naprawić. Mama skinęła głową. Zrobię wszystko. Następne dni spędziłam w Polsce, organizując opiekę dla mamy. Zatrudniłam pielęgniarkę, która przychodziła dwa razy dziennie. Opłaciłam rehabilitację. Kupiłam wszystkie potrzebne leki. Magda próbowała znowu poruszyć temat domu, ale odmówiłam dyskusji. Ta połowa domu należy do mnie, powiedziałam stanowczo. Jeśli chcecie tam dalej mieszkać, możecie, ale nie dostaniecie aktu własności. To niesprawiedliwe. Niesprawiedliwe było żądanie ode mnie dwustu tysięcy złotych przez pięć lat. To jest sprawiedliwość. Zanim wyjechałam z powrotem do Berlina, usiadłam z mamą na prywatną rozmowę. Chcę, żebyśmy miały relacje, powiedziałam. Ale musi być na nowych zasadach. Żadnych więcej żądań o pieniądze. Żadnego faworyzowania Magdy. Jeśli możemy zacząć od nowa, z szacunkiem, chcę tego. Ale jeśli nie, to wolę żyć bez rodziny niż w takiej rodzinie. Mama przytuliła mnie mocno. Zaczniemy od nowa. Obiecuję. Następne dwa lata były powolnym procesem odbudowy. Mama dzwoniła raz w tygodniu, ale już nie z żądaniami, tylko żeby porozmawiać. Pytała o moją pracę, o Emilię, o Andreasa. Opowiadała o swoim życiu, o sąsiadach, o drobnych rzeczach. Magda nie dzwoniła wcale. Gdy Emilia kończyła trzy lata, zaprosiłam mamę do Berlina. Przyjechała na tydzień i to był piękny tydzień. Bawiła się z wnuczką, gotowała dla nas, spacerowała po mieście. Pierwszy raz widziałam ją naprawdę szczęśliwą. Jesteś wspaniałą matką, Kasiu, powiedziała ostatniego wieczoru. Emilia jest szczęśliwą dziewczynką. Dziękuję, mamo. Żałuję, że nie byłam dla ciebie taką matką, jaką ty jesteś dla niej. Kropka. Ale teraz możesz być wspaniałą babcią. I była. Rok później Magda w końcu się odezwała. Nie z przeprosinami, ale z kolejną prośbą o pieniądze. Tomek znowu stracił pracę. Dzieci potrzebowały pieniędzy na studia. Tym razem moja odpowiedź była krótka. Nie. Kasiu, proszę. Jesteśmy rodziną.
Rodzina znaczy więcej niż tylko pieniądze, Magdo. Kiedy zrozumiesz to, możemy porozmawiać. Przerwała połączenie. Nie dzwoniła więcej przez kolejne dwa lata. Mama próbowała pośredniczyć, ale nie naciskała. Powoli nauczyła się, że nie może naprawić wszystkiego. Niektóre relacje muszą się naprawić same, albo wcale. Kiedy Emilia kończyła pięć lat, zaszłam ponownie w ciążę. Tym razem był to chłopiec. Nazwaliśmy go Marek, po ojcu Andreasa. Mama przyjechała, żeby pomóc po porodzie. Została miesiąc, opiekując się Emilią, gotując, sprzątając. Ale tym razem nie jako obowiązek czy poczucie winy, po prostu jako kochająca babcia i matka. Pewnego wieczoru, gdy dzieci już spały, siedzieliśmy z mamą przy herbacie. Kasiu, chcę ci coś dać, powiedziała, wyciągając kopertę. Co to jest? Mój testament. Zmieniłam go. Wszystko, co mam, zostanie podzielone równo między ciebie i Magdę. Ale moja część domu i moje oszczędności, to idzie do ciebie, kropka. Mamo. Nie. Wysłuchaj mnie. Magda dostała od ciebie dwieście tysięcy złotych przez lata. Mieszkała w twojej części domu za darmo. To jest sposób, żeby wyrównać bilans. To jest sprawiedliwe. Ona będzie wściekła. Być może. Ale musi się nauczyć, że świat jej nie zawsze będzie dawał to, czego chce, tylko dlatego, że ma dzieci. Miałam łzy w oczach. Dziękuję, mamo. To ja powinnam dziękować. Dałaś mi drugą szansę. Nie każde dziecko B Y to zrobiło. Magda dowiedziała się o testamencie rok później, gdy mama zmarła spokojnie we śnie w wieku siedemdziesięciu siedmiu lat. Zawał serca sprzed lat osłabił jej serce na stałe. Pogrzeb był napięty. Magda ledwo na mnie patrzyła. Jej dzieci, teraz już dorośli, byli uprzejmi, ale dystansowani. Nie znali mnie naprawdę. Byłam ciotką, którą widzieli kilka razy w życiu. Po pogrzebie, podczas czytania testamentu, Magda eksplodowała. To jest niesprawiedliwe. Ja się nią opiekowałam. Ja tu byłam. Opiekowałaś się nią, mieszkając w moim domu za darmo, odpowiedziałam spokojnie. Używając moich pieniędzy przez lata. To była twoja rodzina. Twój obowiązek. Nie. Mój obowiązek był być dobrą siostrą, dobrą córką. Nie twoim bankomatem. Jesteś potworem.
Wstałam. Nie, Magdo. Jestem osobą, która nauczyła się stawiać granice. Możesz dalej mieszkać w domu. Nie wyrzucę cię. Ale nie dostaniesz więcej ode mnie. Kropka. Wyszłam, zostawiając ją z jej gniewem. Dzisiaj, pięć lat po śmierci mamy, mam czterdzieści jeden lat. Emilia ma dziesięć, Marek pięć. Andreas i ja kupiliśmy piękny dom na przedmieściach Berlina. Moja kariera kwitnie. Jestem teraz prezesem mojej firmy. Magda wciąż mieszka w rodzinnym domu. Jej dzieci już się wyprowadziły. Tomek w końcu znalazł stabilną pracę. Czasami dostaje ode mnie kartkę świąteczną, ale to wszystko. Dom, który kiedyś był polem bitwy, teraz jest tylko budynkiem. Nie ma już dla mnie emocjonalnego znaczenia, bo nauczyłam się czegoś ważnego. Nie jestem warta mniej, bo nie miałam dzieci przez lata. Nie jestem samolubna, bo postanowiłam mieć granice. Nie jestem potworem, bo odmówiłam być wykorzystywana. Jestem Kasią, matką, żoną, profesjonalistką, córką, która zasługiwała na miłość bez warunków. I w końcu dostałam tę miłość. Od męża, od dzieci, od teściów, którzy stali się moją prawdziwą rodziną. Czasami patrzę na zdjęcie z ostatniej wizyty mamy w Berlinie. Trzyma na kolanach Emilię i Marka, uśmiechnięta. To jest obraz, który chcę pamiętać. Nie lata bólu, ale kilka lat, w których w końcu byłyśmy prawdziwą matką i córką. Mama dała wszystko mojej siostrze, bo ona ma dzieci. Ale w końcu dała mi coś o wiele cenniejszego: przeprosiny, miłość bez warunków i szansę na przebaczenie. A ja nauczyłam się, że czasami najbardziej kochającą rzeczą, jaką możesz zrobić, jest powiedzenie nie. Nie każdej prośbie, nie każdemu żądaniu, nie każdemu próbie wykorzystania. Bo wartość osoby nie zależy od tego, czy ma dzieci. Zależy od tego, jak traktuje innych i jak pozwala się traktować. I ja w końcu nauczyłam się być traktowana z szacunkiem.